Więc krótko i na temat. Jeżeli pod tym filmem będzie dziesięć tysięcy polubień, nagrywam dwadzieścia cztery godziny w samochodzie. Czekam na wasze łapeczki w górę, zróbcie to jak najszybciej. Dobrej zabawy na dzisiejszym filmie, lecimy! Słuchajcie, zaraz wakacje. Trzeba się jakoś zrelaksować, troszeczkę odpocząć, bawić się dobrze na kanałach waszych ulubionych twórców, ogólnie być dobrym dzieciakiem, żeby twoja mama nie wkurzyła się na ciebie, jak wróci z wywiadów. Więc w dzisiejszym filmie próbujemy nie powiedzieć. Każdy, któremu uda się nie powiedzieć wow na tym filmie, będzie miał zarąbiste wakacje. Ale do tego musi zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. I pamiętaj nie ładować pośladków w ogrodzenie, bo jak ci zostaną i się zassa, to koniec. No i co? Mamy tutaj... Co on tam dorzuca? W jaki sposób jest to przerabiane? Czy to są kamienie, czy raczej coś plastikowego? Nie wiem co później. Czy on dorzucił jakieś metalowe pręty do pralki? To jest kuźwa jakiś filtr? Kompletnie nie rozumiem. O, ale zabawa. I co dwa musisz wsadzać? To nieźle wsadzasz co dwa. Robi wrażenie to, co robisz. Ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie. Żeby oczywiście... A czy to jest... O, ściąganie folii z deski elewacyjnej. To też robi wrażenie. Czy to jest makaron, czy raczej jakaś kapucha? Czy to jest jakaś sałata? Czy jest ktoś w stanie mi to wytłumaczyć? Wydaje mi się, że... A może to są kilogramowe sznurówki. Stukilogramowe, ciężkie sznurówki. Mycie samochodu. O kuźwa, ale miałeś brudną furę. Ostatnio posprzątałem samochód pierwszy raz od pół roku, bo było tak mało czasu. I teraz ten samochód wygląda bella fantastic. Mógłbym to nagrać dwadzieścia cztery godziny w samochodzie. To jest bardzo dobry plan na wakacje. Co ty tam wyciągasz? To są miedziane jakieś te... I teraz wyobraźcie sobie, że przychodzi jakiś Żuleiro Fernambucano, który znajduje coś takiego, miedź teraz poszła do góry. Ile hajsu by miał na złomie z tego wszystkiego? Przepiękna sprawa. Co ty robisz? Czy to są jakieś elektryczne nożyczki? Ja pierwszy raz coś takiego widzę. Widziałeś kiedyś elektryczne nożyczki, mordo? Zobacz, jak one szybko pracują. Ty, żeby ci paznokietka nie wciągnęło. Spokojnie, ale fale Dunaju. No i to jest ładne. Już miałem <laughs> przegrać ten challenge. Nie mogę go przegrać. Oczywiście, że nie. Czy to jest omlet z ryżu? <laughs> Jadłeś kiedyś ryżowego omleta? To jest ku... omlet z ryżu. Nie wierzę. Gościuwa wykręciła omlet, omlet z ryżu. Omlet di fromage. Dobra. Tutaj mamy jakieś odbitki, a i można robić całe te. Czy to jest jakaś koreańska waluta? Nie. To jest po prostu smarowanie jakichś różnych rzeczy. Każda jest oczywiście osobna. I w jaki sposób ten automat wyczuwa, w którym miejscu to się znajduje? Ja nie wiem, ja nie wiem, nie jestem godzien śledzić tego wszystkiego. Kolczyki, oczywiście, że tak. To wszystko się zastanie i później mówią, że to jest robione z jakiegoś rewelacyjnego materiału. Co on tu kle- klei łyżwy? Co to jest? To są końcówki do łyżew? Jak tak, to nieźle, żech trafił. Józek, nieźle, żech trafił. Ładnie, ładnie. Ju, kuźwa, znowu bym przegrał. Karol, kontroluj emocje, bo to są naprawdę piękne rzeczy. Tak się dumplingsy skleja. Zobacz, ile pierogów. Rewelacja! I potem my je spokojnie konsumujemy. Ile to miało farszu w środku? No takie pierogi chcielibyśmy kupować nawet w Biedronce, gdziekolwiek. A teraz będziemy nagrywać z taką kamerą. Nie żartuję, musi być komfortowo. To nie jest niekomfortowy challenge, a to jest nawadniarka do fasolki szparagowej. Co to kuźwa jest? Czy to był... Czy to były te?
E, no, kaktusy. Tutaj mamy oczywiście opony do jakichś tam wózków, rowerów y, trzydrzwiowych, trzy oponowych, <laughs> rowery trzydrzwiowe. To było trochę dziwne. No i wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem, to staje się... Co ty zawijasz? Robisz zaproszenia na komunię, kuźwa? Złote zaproszenia dla złotych dzieci? Czy to było coś czekoladowego? Tutaj lutowanko jakieś. Przepalanie tego wszystkiego, żeby się zrosło. No i dobrze sobie to wymyśliłeś. Całkiem ciekawie. I już jest złapane i nie ten. Tu masz obcinaczkę do, sawa- do sałaty, wersja koreańska. Proszę bardzo, wszystko ścinane na malutkie. Kuźwa, z sałaty się robi szpinak. Rewelacyjnie. A tutaj nakładanie fugi. Boże, nienawidzę fugowania jakichś różnych miejsc. To jest taka dokładna praca, że tylko, tylko miałem do tego specjalnie e, wziętych pracowników, którzy to zrobili rewelacyjnie. Ale fugowanie to jest najgorsze, co może być. Co ty tu? Znowu wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem, to staje się złotem, to staje się złotem, to staje się złotem, to sta... Zaciąłem się. Przepiękne, można pochwalić. Włoski klimat, prawda, włoska flaga. Dobrze, a tutaj mamy dłuto. Taki legendarny brazylijski Geppetto, który postanowił coś oddłutować, a tu jego kolega, jego młodszy brat, który uczył się na jego wykonawstwie. Proszę bardzo, co to za szprej? To... Co ty... Jest zrobione to porządnie. Czy to było gruntowanie pod, pod fugę? Tak się nie robi, kuźwa. No ale całkiem nieźle. Wykonane jeszcze paluchem przetarte. No i dobrze. I nigdy w życiu nic się tam złego nie wydarzy. Tu mamy obcinaczkę do pomarańczy. E, <laughs> wersja budżetowa, ale działa. Całkiem niezło. O kuźwa, Stranger Things sezon czwarty. Zobacz, rozwinął go. No przepiękny pomarańcz. A może to mandarynka była. O, i ten makaron zostaje łamany. Normalnie łamane jak kręgosłupy w Szwajcarii na nartach. Wiesz jak jest. Tutaj mamy kultura. Kultura. Oczywiście, że tak. Wszystko przyspawane, przyszyte. Jak można spawać za pomocą nici? To by było odrobinę szalone, prawda? Jest zrobione. Ja mam, czy to są jakieś zabawki dla dzieci? Czy przenośne mydło hotelowe? Co to jest? Ja nie wiem, co to jest, nie wiem, więc się nie wypowiadam. <laughs> Już powiedziałem dwie moje opcje, które to mogły być. O, a to jest brat tego głównego Geppetta, czyli brat brata Geppetta, czyli teoretycznie drugi syn tego Geppetta wykrzesał z tego miskę normalnie. Co ty pierdzielisz? To jest chochla do rosołu! Oczywiście, że tak, ogromna łycha. A ten co tutaj? Co ty łamiesz kafle? Nie rób tak! Ja wiem, że to jest łamarka do kafli, ale ostrzegam cię, że będą postrzępione boki. Kuźwa corn dogi. To są jakieś corn dogi z kału. Co to jest? Wygląda bardzo źle. Bardzo złe te corn dogi. Nie, nie wygląda. Nie jedz. W każdym razie nie jedz. Bambusowe corn dogi. Okej. Tutaj mamy, o, ta miedź, którą wcześniej ci ludzie wyciągnęli i sprzedali, to teraz jest zawijana na y, kolejne bale, prawda? I później mogą z tego robić jakieś, ja wiem, filtry, jakieś tam różne inne ciekawe rzeczy, które tutaj mamy co? sześćdziesiąt dwa kilogramy makaronu znowu, albo jakiś ser, cienkie plastry. Tak się produkuje warkoczyki y, oscypkowe, te takie, które są później sprzedawane, albo kozie, albo wędzone.
W, w Zakopanym, prawda? Dobrze, tutaj mamy co? To jest y, szczotka, a właściwie grzebień dla kóz, prawda, czartoryjskich. Okej, jakiś tam grzebień został z tego wykonany. Nie jest może perfekcyjny. O, tu mamy szpachlowanie. <laughs> Jezus Maria, jak mi tak naprawiali samochód kiedyś, to ja za to bardzo dziękuję. Szlifuj to, mordo! To nie wygląda dobrze. Już mi siąpy ciekną z nosa. Te. A tak ciepło na dworze. Idę, zaraz robimy jakiegoś grilla. O, to są te plajstry, które można e, porozwijać. Jest bardzo dobrze. No i później do Polskiej Służby Zdrowia trafiają. Tak, ręcznie przez maszyny robione. To jest taki paradoks. Ręcznie robione przez maszynę, czyli można powiedzieć, o, malowanie dachu, proszę bardzo. Był zardzewiały, teraz już nie jest, prawda? I gościu za taką usługę, czyli po, poszmarowania tego jakąś farbą, żeby wyglądało jak nowe. sześćset pięćdziesiąt złotych. Cała spółdzielnia się musi kuźwa na to składać. Ten tu wycina PlayStation pięć w śniegu. Proszę bardzo, jeszcze joysticki wytnij i będziemy usatysfakcjonowani na maksa. Ładnie, ładnie, nie mam pojęcia, co tam pisze, ale ufam wam, że można później z tego zrobić bardzo fajny obrus na stół. Jakiś tam serwet, wiesz, nie przesadzając oczywiście. Dobry serwet, jest dobrze, wszystko po... I to wszędzie taki sam napis. O, czy tu to... Kiedyś naprawiali różne rzeczy za pomocą ramenu, a teraz robi pieczęć Hogwartu. To jest pieczątka z Hogwartu, prawda? No jest zlepione, więc się też nie rozwa... O, i na ciepło, i młotkiem, i nigdy nic się z tego nie wyleje. Tutaj mamy lutowanko. Bardzo, a właściwie spawanie jakiegoś elementu. Ty, tylko tam nie było dziury. Po co robić coś takiego, jak tam nie ma dziury? Czy to jest udawany wydech do Audi R S siedem? Udawany wydech. Wytnij dół. Wytnij dół. Patrz, nie pokażę, jak wytnie doły. Coś tu kręcił. Jeb, możesz cukinią normalnie zatkać rurę, zakleić. Wiesz, że ona tam zgnije, że będzie śmierdziało z drugiej strony na maksa. Tutaj mamy oczywiście oklejanie, lakierowanie jakiegoś tam parapetu, frontu, blatu, czegokolwiek innego. Tutaj mamy pięknie oklejony samochód, który po ściągnięciu tego wszystkiego dopiero będzie miał efekt wow. Ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zakładam się, że nie pokażą nam całości, bo też po co. Oni zawsze lubią się z nami droczyć. Tam jeszcze coś zostało chyba minimalnie. No nie pokażą, tylko bok. Kuźwa, no nie pokazali, wygrałem. Proszę bardzo, tutaj mamy, e, to jest takie, można powiedzieć, silikonowanie. To jest taki materiał, który nie przepuszcza wody, czyli hydro, o, hydroizolacja. To się profesjonalnie nazywa hydrozaizolowanie tego e, miejsca. O, proszę bardzo, mycie gzymsów. Proszę bardzo, pan ma udane wakacje, pan już może, e, tylko masz, chłopie, w białych butach i w ryb-, to ja taki idę na ogród, w białych butach i w rybaczkach, a muszę robić w ziemi. Wiesz jak jest, także to, to nie jest nic, nic dobrego, nic dobrego, świetnie. A tutaj mamy jeszcze łoranie pola, czyli zrobienie pięknych circle i tam później się w kukurydzę, ona wyrasta w różnych kręgach, a potem ludzie mówią, że kosmici przylatują <laughs> do Polski czy gdziekolwiek, kuźwa, a ludzie się bawią koparkami i robią kręgi w zbożu. Co to jest? Czy to są słomki? Czy to ruszyła produ- profesjonalna produkcja słomek? Mam nadzieję, że, że się mylę. O, proszę bardzo, cyrkonie Swarowskiego wjeżdżają w nowe bransoletki. O jak, o Boże, jakie wspaniałe! Albo cokolwiek. O, jak pączek. W sensie donat, w sensie kształt donata, nieważne. Wygląda całkiem nieźle. Tutaj mamy profesjonalnie nazwaną usługę ciągnienia drutu, a właściwie gięcia go, ciągnienia. Nie ciągnięcia, to jest bardzo ważne. Ciągnienie drutu, moi drodzy, jest obciągniony, obciągnięty. Czy to jest końcówka do turbiny? Kuźwa, no nie dowiemy się. Ale wygrałem challenge, nie powiedziałem. Wow!
A wy, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej tego typu Tiger Bonzo filmów na kanale, to mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Zapraszam was przy okazji na kanał na serię z bardzo fajnego horroru, który wlatuje teraz. Jesteśmy na obozie. Dużo strasznych rzeczy, także mam nadzieję, że będziecie się bawić dobrze. Macie odcinki codziennie o piętnastej i w weekendy o dziesiątej, a w wakacje codziennie o dziesiątej. Zostaw łapeczkę. dziesięć tysięcy łapeczek robimy dwadzieścia cztery godziny w samochodzie. Nara!